A tak w ogóle nie wiem, czy wiesz, mój drogi widzu, ale na moim Discordzie trwa obecnie konkurs świąteczny na takiego ładnego PARACORDA Marble Fade. No, kostka zdecydowanie pierwsza klasa, a i też wygrać go jest naprawdę łatwo, bo jedyne, co musisz zrobić, to właśnie wejść na mojego Discorda, do którego link masz w opisie, znaleźć ten kanał z konkursami i kliknąć po prostu ten przycisk dołącz i właściwie tyle. Myślę, że mega proste zasady, łatwo to zrobić, a i przy okazji można zgarnąć naprawdę bardzo fajny prezent świąteczny. Ja już nie przedłużam, zapraszam cię na materiał.
Purple, purple, you Canada?
Yep.
What the fuck, Canada?
America State.
Who president? Who president Canada?
Блять, у него ник на русском вообще
Путин, Путин, Путин.
Putin, da, da.
ебанутые, блять.
A on strzelił.
Guys, it's B.
Is B, is B. Nice. Salam alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kopie, nie wyrzucamy go. Jeszcze. Po, powiesz Turkowi salam alaikum, to jest już twój habibi.
Jeszcze.
Where are you from, bro?
E, Boże, czekaj. Holland.
Poland?
Hochland!
Yeah, yeah.
Oh, Lewandowski, yes.
<laughs>
You Turkey?
No, Uzbek.
Ah, Uzbekistan. Beautiful country, brava.
Are you know?
Are you know?
No, no, no.
Nice, bro.
<laughs>
Come to Uzbekistan, bro.
What?
No, no, it's me, bro.
<laughs>
Co?
No, no, it's you.
Okay.
I check purple, I check.
Blue, blue. What city? What city in Kazakhstan? Uzbek, Uzbekistan.
Uh, Khwarezm.
Horizon?
Do you know?
Uh, how you spell? I check Google Maps. I check Google Maps. How you, how you spell it?
Chat, chat. Okay, for my no number, okay?
My number!
O kurwa. On, on mieszkał w Kazachstan czy gdzie?
Uzbekistan.
A nie, to jest jakiś Taszkent. Gdzie jest to miasto? Horizon. R.
To ja kur... napisałem Horizon, idioto!
A sponsorem dzisiejszego filmu jest SkinPlace, czyli strona, gdzie w bardzo prosty i przede wszystkim szybki sposób sprzedasz swoje skiny za realną gotówkę na swoje konto bankowe, PayPala czy nawet i na krypto, bez konieczności szukania kogoś do tego. Jedyne, co musisz zrobić, to zalogować się na stronie, a następnie wybrać skina, którego chcesz sprzedać. I oczywiście z moim kodem Maciasty dostaniesz fajny bonusik w postaci dwóch procent dla twojej pierwszej sprzedaży. I voilà, robota zrobiona. Teraz tylko czekasz, aż minie okres Trade Protecta, który niestety nakłada na nas Steam automatycznie i wtedy po ośmiu dniach możesz wypłacić kasę. Wszystko przede wszystkim prosto i bez problemów przebiega, także jeżeli potrzebujesz kasy na kepsa, a jesteś na diecie, jest to chyba idealna opcja. Link w opisie, zapraszam.
Aha!
This is my number, bro.
O
Kurwa, ci numer telefonu wysłał!
In Telegram.
Ja go dodaję, ty. What is uh, the best thing about your country?
Maybe uh, New Zealand.
Ja pierdolę. Niesamowity gość.
Do you, do you work? What's your job?
Uh, home. Uh, what, wait, one minute.
Okay, okay.
One minute.
We produce uh, produce doors, bro.
Okay.
Product or produce?
No, drzwi robi.
No, produce doors. We produce.
Drzwi robi, no. Produce doors.
Ah, pro, produce doors.
We produce doors.
Ah, okay, okay, okay. I have a friend who, who also...
Good price door?
<laughs> I, I have a friend who, who also produce doors, no?
Yeah, yeah.
Kocham go, Boże, uwielbiam go.
Kwadrat, a on trzyma rampę.
Employ about a hundred people.
To ludzi employują.
Uuu. A lot, a lot, nice. On jest Uzbekistan, tak?
Tak.
Come to Uzbekistan. I will host you.
I love Uzbekistan. Uh, what city do you live in? Question mark.
Özbekistan'ı seviyorum.
No.
Hangi şehirde yaşıyorsun?
Thank. Oh, nice, nice. <laughs> Thank you, bro. Thank you. <laughs> This is Tur- Turkish language.
Yeah, yeah, I couldn't get the uh, Uz Uzbek in Google Translator.
What do you do, bro?
<laughs>
I student.
Student, student, study.
Ah, nice, nice. Which country?
Lewandowski, Polonia, Poland.
Bro, this is my Instagram account.
Okay, I follow, I follow, wait. <laughs> Nie ma takiego. No results found. Nie. O, got it.
God did.
Nie.
Wiem.
No i trzy, trzy.
O kurta.
Wow. Bomboklat. O. Jeden chyba long był, nie?
Tak.
Tak, go kosztuje. Nieważne, nie kosztuje. Ja p... Wybieg!
Wyszedł, wyszedł. Dwóch, no.
Zajebiście, zajebiście.
U mnie. Kurde. Caesar. Lower. Lower.
Ulala.
One ramp, one back, and one is mid.
My woman from Ukraine, I'm paying for her that she's Russian because she
Cave, cave.
Cave, cave, cave.
speak Russian.
Ja słyszę potem nagle My woman from Ukraina!
Hello.
Hello. We gonna be alright?
Hello, guys. Okay.
Okay.
No okej.
<laughs> Let's go be contact.
Ro rozmowa buta z chujem.
<laughs> Be alright, okay.
Market, market.
Market dead, market dead, last short.
Short.
A co? Chłop, słuchaj, ma nick Shadow. Spikowałem. Nikogo nie zobaczyłem i umarłem. Ja dosłownie walczyłem z ostrym cieniem mgły.
Nie kłamał, nie kłamał.
No cap, widzu.